Podarek gwiazdkowy. Miły nad wyraz mieliśmy dzień wigilijny. W dniu tym posłał mnie ojciec redaktor do składu z dewocjonaliami Lewandowskiego, abym zakupił tam trzy jednakowe, piękne, koniecznie, duże figurki Niepokalanej. Był to podarek gwiazdkowy dla nas od ojca redaktora. Przed wieczerzą zebraliśmy się wszyscy w administracji i tu po poświęceniu figurek ojciec redaktor odezwał się do nas mniej więcej w te słowa. Daję wam figurki Niepokalanej, abyśmy zawsze jej wiernie służyli, dla niej się wyniszczali i dla niej życie swe oddali. Grodno, Wigilia dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego lub dwudziestego czwartego roku. Do braci z wydawnictwa Rycerza Niepokalanej. Notował brat Gabriel Siemiński.
Bogu Rodzica, Dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, u Twego Syna, Gospodzina, Matko zwolena, Maryja, zwieści nam, spuści nam, Kyrie eleison. Twego dzieła Czciciela, Bożywcze, usłysz głosy, napełń myśli człowiecze, słysz modlitwę, ją przynosimy, a dać raczy, Jegoż prosimy, a na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrie eleison.